Ten czas, ale po prostu nie mogłabym wspomnieć. Muszę, muszę to zrobić, dlatego że towarzystwo jest dla mnie bardzo um, ważnym takim tworem y, twórczym, artystycznym, ponieważ to dzięki y, tym ludziom, którzy tam są, um, dzięki wzajemnemu takiemu motywowaniu się do działania, bo my wzajemnie robimy sobie wewnętrzne konkursy, jeździmy na plenery i to niezwykle pobudza twórczość. Niekiedy się nie chce, bo są różne obowiązki domowe, szara rzeczywistość, a tutaj trzeba zadanie domowe z, z, z twórczości odrobić. To tak brzmi dosyć strasznie, ale tak jest. To powoduje takie dojrzewanie w twórczości. I ja Z T F-owi, tak powiem w skrócie, zawdzięczam to, gdzie teraz jestem na drodze twórczej fotograficznej, ponieważ to właśnie towarzystwo nauczyło mnie pokazywania swoich fotografii, bo przeważnie my się boimy pokazać swojej twórczości, wstydzimy się, zawsze uważamy, że ktoś robi lepsze. Zawsze podziwiamy czyjeś fotografie i mówimy: Boże, jakie piękne, ja tak nie umiem, nie potrafię, moje są gorsze. Robiąc dziesiąt czy nawet tysiące fotografii, dojrzewamy w pewnym momencie do tego, że możemy je pokazać. Robimy to najpierw w towarzystwie, robimy zbiorowe wystawy. Takich wystaw u nas było ponad trzydzieści od początku istnienia. I to powoduje takie okrzepnięcie twórcze, taką um, brak bojaźni przed pokazywaniem swojej twórczości. Nie wiem, gdzie pewno bym fotografowała, bo to bez dwóch zdań fotografowałam przed towarzystwem i myślę, że bym to robiła, ale z taką siłą i z taką pewnością siebie zapewne nie. Poza tym Z T F też uczy jeszcze jednego, brania odpowiedzialności za to, co się pokazuje, bo my musimy też, każdy z nas, oprócz tego, że jesteśmy jednym tworem twórczym, to każdy z nas jest indywidualnością i tworzy na swój własny, indywidualny sposób. Ale też pokazujemy swoje wystawy zbiorowo i to jest, to jest wspaniałe i bierzemy wtedy odpowiedzialność za to, co budzimy w odbiorcy, jakie doznania estetyczne, więc nasze spotkania towarzystwa, które opowiadają o tym, jak powinny wyglądać fotografie, sobie robimy analizy fotografii, to wszystko sprawia, że my dojrzewamy coraz bardziej. Ja jestem niezwykle wdzięczna za to, że idę tą drogą no, z Z T F-em już pięć lat, bo to jest nasze pięciolecie w tym roku i dzięki temu no, mogę to, to robić. I jeszcze nawiązując do tematu, jako pięciolecia naszego, naszej twórczości w towarzystwie, Obecny tutaj Paweł Sulatycki, który jest prezesem. Witam Cię, Pawle, już to robiłam osobiście, ale teraz jeszcze raz. Rok temu, wiedząc o mojej drugiej pasji, o takiej twórczości poetyckiej, stwierdził, że no skoro już piszę te wiersze, to może napiszę coś na pięciolecie. Będzie to taki miły akcent na pięciolecie działalności towarzystwa. No ja nigdy nie pisałam na zamówienie, jak już wspomniałam na początku, tylko ten jeden raz. Ale niestety moja wena twórcza nie pozwoliła mi stworzyć wiersza o towarzystwie. Stworzyłam natomiast wiersz o fotografowaniu. Wiersz o towarzystwie stworzył drugi kolega, Ireneusz Nowak, też członek jest tutaj, siedzi w pierwszych stolikach. Stworzył wiersz o, o naszym towarzystwie, o nas, dokładnie do szpiku, prawda? Piękny wiersz, pięciozwrotkowy, który, do którego napisał również muzykę i, i grają na naszych spotkaniach teraz jako taką piosenkę naszą towarzyską. A ja stworzyłam pierwszy wiersz w ogóle w swoim życiu na zamówienie i pierwszy wiersz o fotografowaniu. Więc z dumą teraz go przedstawię.
Oczywiście, zapraszamy.
Namaluję świat kadrami, w ramy zamknę to, co najpiękniejsze. Portret, pejzaż, dzień jak co dzień. Prześwietloną chwilę, która chciałaby więcej. Czasami słów brakuje, wtedy po prostu robię zdjęcie. Wyostrzam zmysły, do źrenic światło wpuszczam. Przymykam przysłonę na to, co tak prędko ucieka. Czas. Zatrzymane spojrzenia, gesty, wiatr na połoninie, zapatrzenie, które pod powieki chowa kadry naznaczone westchnieniem. Przeglądam zdjęcia, oczy zaczynają błyszczeć. Kilka zdjęć na plakat i do pamiętnika. I ta myśl, że to najlepsze zdjęcie wciąż gdzieś na mnie czeka. Komu w drogę, temu aparat w rękę, by móc opowiadać później o tym, co widziało się sercem.
Jesteś gotowa teraz na to,